Dzień dobry. Chciałbym dzisiaj zaprezentować Państwu kamerę Rigida serii SeeSnake Micro. Kamera microReel, MicroDrain i nanoReel. Kamera microReel obsługuje instalację w zakresie od 40 mm do 100 mm z monitorem CA-350, natomiast może obsługiwać też instalację do 125 mm z większymi monitorami Rigida. W przypadku kamery microReel mamy głowicę 25 mm i długość przewodu 30 metrów z wbudowanym nadajnikiem 512 Hz oraz możliwością rozbudowy o licznik metrów. Kamera MicroDrain posiada głowicę 22 mm, obsługuje instalację od 32 do 75 mm razem z monitorem CA-350 i może obsługiwać instalację do 100 mm z zewnętrznymi monitorami Rigida. I tutaj mamy głowicę 22 mm, długość przewodu 20 metrów i wbudowany nadajnik 512 Hz bez licznika metrów. I ostatnia kamera to kamera nanoReel z głowicą 15,5 mm, długością przewodu 25 mm i obsługuje ona instalację od 25 mm do 50 mm z monitorami CA-350 oraz zewnętrznymi monitorami Rigida. Krótka charakterystyka kamer Rigid SeeSnake serii Micro. Przewody są nawinięte na bęben, który jest łożyskowany. Całość znajduje się w obudowie z wytrzymałego, solidnego ABS-u, standardowo z uchwytem do kamery CA-350, która stanowi jednocześnie też i monitor. Bębny mają z tyłu podłączenie do przewodów, do podłączenia monitorów i mogą być wyposażone w przewód do podłączenia kamer CA-350 lub w przewody do podłączenia do zewnętrznych monitorów Rigida. Kamery Rigida serii Micro posiadają bardzo wygodny uchwyt transportowy, który można zintegrować od razu monitor kamery CA-350, tak aby całość bardzo wygodnie sobie chwycić do ręki, przenieść, podejść w różne miejsca, gdzie będziemy dokonywali inspekcji, czy to będą jakieś nawet ciasne miejsca, jakieś studzienki, szafy i tak dalej. Możemy w każdej chwili wygodnie to przenieść. Całość może sobie stać pionowo lub kamery mają wyposażone są w stopki, które umożliwiają, aby całość sobie wygodnie położyć na ziemi czy gdzieś na stole. Kamerę możemy sobie w każdej chwili dowolnie zdemontować, wyciągając z uchwytu.
i położyć również na ziemi koło siebie, tak abyśmy mogli wygodnie obserwować. Wszystkie kamery Rigida są wyposażone w głowicę ze szkłem szafirowym, dzięki czemu w czasie pracy ograniczamy bardzo mocno ryzyko uszkodzenia oka kamery. Głowice są zaokrąglone, dzięki temu w czasie pokonywania ciasnych kolan jest dużo mniejsze ryzyko, aby głowica się gdzieś zahaczyła. Całość jest wpięta na lince stalowej, dzięki czemu uzyskujemy bardzo dużą wytrzymałość i ograniczenie uszkodzenia w czasie wyciągania czy szarpnięcia. Dodatkowo głowice są wyposażone w nadajniki 512 Hz i dzięki lokalizatorom Rigida, takim jak Scout, SR24 lub SR60, możemy precyzyjnie zlokalizować położenie kamery i bardzo łatwo przekopać, rozkuć podłogę i dojść do uszkodzenia. Przewody w kamerach mikro są nawijane na wbudowany bęben. Bębny są łożyskowane, dzięki czemu bardzo łatwo i wygodnie całość możemy schować. Kolejna zaleta systemu mikro jest taka, że możemy być wyposażeni w jeden kompletny zestaw i w czasie pracy możemy dowolnie wymienić bęben z przewodem i z głowicą na przykład 25 mm na przewód z głowicą 15,5 mm lub 22 mm długości 30, 20 lub 25 metrów, rozbudowując zdolności kamery do obserwacji penetracji kanalizacji. Całość bardzo łatwo się montuje ponownie, wystarczy tylko przełożyć głowicę, zatrzasnąć uchwyty znajdujące się w tym miejscu. Głowica ma parkowe miejsce, żeby ją zaparkować, nam nie wypadła w czasie transportu. Kamery systemu Ridgid SeeSnake Micro, tak jak wcześniej wspomniałem, charakteryzują się różnymi długościami przewodu, różnymi średnicami głowic oraz różnymi średnicami przewodów. I tak jak wspomniałem wcześniej, kamera microReel posiada głowicę średnicy 25 mm, przewód 30 metrów bieżących. Dla porównania kamera nanoReel posiada głowicę 15,5 mm, przewód 25 mm i bardzo duży promień gięcia. Dzięki czemu możemy swobodnie sobie, w zależności od wykonywanych prac, dobrać wielkość głowicy, długość przewodu i uzupełniać to w zależności od jakiej prac będziemy wykonywali. Co jest bardzo istotne, cały system kamer Ridgid jest ze sobą kompatybilny, czyli niezależnie czy posiadamy już kamery Rigida starszego typu, czy aktualnie nowe zakupione, wszystkie będą ze sobą działały. Czyli starsze monitory będą współpracowały z nowszymi bębnami, nowsze bębny będą również współpracowały ze starszymi monitorami. Oczywiście nie wszystkie funkcje, które posiada monitor czy bęben, będą aktualnie działały, ale są ze sobą na pewno w 100% kompatybilne. Kamery standardowo mogą być wyposażone w bęben z głowicą, z przewodem do połączenia z zewnętrznymi monitorami lub może być wyposażony bęben z przewodem do podłączenia kamery CA-350 oraz cały zestaw bęben, przewód i kamera CA-350. To najpopularniejszy zestaw. Kamera CA350X umożliwia nam bardzo szybką, sprawną przegląd kanalizacji. Ma możliwość nagrywania dźwięku, mamy możliwość też włączania lub wyłączania nadajnika 512 Hz. Posiada też cyfrowe obracanie obrazu. Możemy wykonywać też zdjęcia w zależności od potrzeb. Może też wyświetlać nam licznik metrów. Całość zasilana z akumulatora 12V. Oczywiście możemy podłączyć też systemy bardziej rozbudowane, czyli monitory zewnętrzne Rigida, współpracujące też ze wszystkimi bębnami. Mają troszeczkę więcej możliwości. W przypadku tego monitora ma on już wbudowany też złącze Wi-Fi, dzięki czemu możemy równolegle obserwować to na monitorze, jak i na komórce lub na tablecie. Jest też klawiatura, jeżeli potrzeba, aby dopisać jakieś komentarze, wbudowany dysk twardy 200 GB. Oczywiście nie jest to żadne ograniczenie, ponieważ w każdej chwili możemy dołączyć dodatkowy zewnętrzny dysk twardy lub pendrive, na który można nagrywać. Co istotne, do każdej kamery jest dołączone oryginalne oprogramowanie Rigida, które umożliwia cały zgrany materiał na zewnętrznym komputerze obrobić, przerobić zdjęcia, dołączyć dodatkowe opisy, dołączyć opisy głosowe, przekontrastować zdjęcia, obrobić to, zgrać na dowolny nośnik, opublikować w internecie, dysk twardy, płyta CD lub pendrive i przekazać go firmie lub inwestorowi. Podsumowując wszystko, kamery serii Ridgid SeeSnake Micro, kamera microReel, MicroDrain i nanoReel mogą współpracować z monitorami takimi jak mikrokamera CA-350, z monitorami zewnętrznymi. Wszystkie kamery bębny Rigida można ze sobą dowolnie przełączać, konfigurowywać. Potrzebujemy tylko odpowiedni przewód do połączenia.
Jeżeli będą Państwo zainteresowani zapoznać się bliżej z ofertą Rigida dotyczącą kamer, serdecznie zapraszamy do kontaktu. Bardzo chętnie przyjedziemy, zademonstrujemy, pokażemy w praktyce, jak te kamery pracują, jaką mają zdolność przemieszczania się w instalacjach i pokonywania ostrych łuków i zakrętów. Zapraszam do kontaktu. Dziękuję serdecznie i pozdrawiam.